Białko jest najważniejszym makroskładnikiem w Twojej diecie. Bez dwóch zdań, koniec kropka, to jest fakt. Im jesteś starsza, tym większą uwagę powinnaś zwrócić na to, ile ty tego białka spożywasz, bo niestety z wiekiem mamy coraz mniejszą ochotę na to białko. Zawsze jak komponujesz posiłek, albo jak jesteś w restauracji i ktoś Ci podaje posiłek, to najpierw zwróć uwagę na to, ile tego białka masz na talerzu. Ja spożywam białka najmniej 2 gramy na kilogram masy ciała, czasami spożywam go więcej, nawet 4-5 gram na kilogram masy ciała. No i teraz, co to jest to białko, tak? W jakich produktach je znajdziesz? Przede wszystkim mięso. Mięso czerwone, szczególnie dla kobiet, jest świetnym źródłem białka. Ryby, dobra sprawa, jeżeli chodzi o białko. Jaja, jak najbardziej, świetny aminogram, dużo witamin jeszcze do tego. No i dalej już jest tylko gorzej. Zboża, strączki, warzywa i różne nasiona. Generalnie ilość tego białka jest naprawdę bardzo mała, więc jeżeli komponujesz posiłek,